Underground, you can pretend that it was me, but no.
Hejka moi widzowie, witam w ostatnim odcinku z oceniania domków w WildCraft. To zapraszam do oglądania. Zaczynamy w piramidzie egipskiej. Do nazwy się nie czepiam, bo to w końcu jest piramida egipska, no to nie ma się czego czepiać praktycznie. Niestety musiałam na nowo nagrać ten odcinek, bo się coś tam zacięło w siódmej minucie, prawie ósmej minucie, no i tak to wyszło. Powiedzcie mi może w komentarzach, co to są za posągi, bo normalnie w WildCraft ich nie mamy jako meble. I właśnie ja się tak główkowałam, co to mogą być za posągi i serio dalej nie wiem. Więc może jak wiecie w komentarzach, to mi powiedzcie. No, to jest pustynia, no to nie będziemy oczekiwać ładnych kwiatków ani nic. Ja sobie tak udekorowałam na posągów styl, nie wiem jak to powiedzieć. No i wszędzie są posągi. Na dole to ja mam labirynt posągów praktycznie. Po prostu nie miałam pomysłu, jak to udekorować. Tu jest coś takiego, tu kolejne posągi i na dole mam labirynt posągów. Ten, kto pierwszy napisze w komentarzach labirynt posągów z brokatem, ten wygrywa przypięcie. Życzę powodzenia. Tutaj mamy dywanik, sofy, różne rzeczy, ale normalnie labirynt posągów zrobiłam. Labirynt. I kolejne posągi, których nie wiem. Tu mamy jakieś łóżko. Tu mamy posąga. Ogólnie to jest taki błąd, że tutaj jest taka ikonka. Musisz sobie zawsze dawać tutaj to krzesło. I możesz wejść pod schody. Z drugiej strony tak samo działa. Zrobisz tak i tak. Z drugiej strony tak samo działa. Na tych drugich schodach tak samo działa. No i takie tam tutaj kolejne posągi. Posąg, tam ściana, dywanik, posąg, jakieś szafki. No po prostu tak udekorowałam. Ale podobają mi się te rysunki na ścianach. I teraz do mebli. 50 mebli na taką dużą przestrzeń. Tutaj mogłoby dać ze 100 mebli, bo no bardzo duża jest ta przestrzeń i powinno być ze 100 mebli tutaj, a nie 50. Jedynym minusem są tutaj meble, bo fajnie to wygląda, fajnie, mi się podoba ta właśnie okolica i to te wszystkie. I ten błąd najbardziej mi się podoba. Jeden taki malutki minusik, więc 9,5 na 10. Lecimy do następnej jaskini. A, i piramida egipska kosztuje 190 diamentów.
Jutro na 100% będzie specjal na 1000 subskrypcji. Dziękuję jeszcze raz za spełnienie marzeń. Kocham Was za to. To będzie historia mojego kanału od początku do końca. Znaczy od początku do tego momentu. Następnym domkiem jest Mistyczny Las. Nazwa fantastyczna. I to jest też jeden z moich ulubionych domków. Do nazwy się nie czepiam, bo ona jest fantastyczna, no to jest normalne. Ona kosztuje chyba 250 albo 200 klejnotów, już nie pamiętam, serio. Bo ja chyba na początku, jak miałam eksperta, kupowałam tą jaskinię, albo jeszcze później. Nie, jak miałam eksperta, to kupowałam piramidę egipską. Ale zakochałam się w tej jaskini, jak pierwszy raz ją kupiłam, w tych kolorach. To jest takie piękne, kolorowe, fantastyczne, piękne, piękne. Bardzo mi się podoba. I jeden bardzo, bardzo wielkim plusem jest to, że można siadać sobie na grzybach. Ale kocham tą jaskinię, jest tak kolorowo, tak pięknie. Chciałabym, żeby zrobili taką mapę. Mistyczny las. Tam by były wrogowie mistyczne, czyli te takie skórki mistyczne by były. Ja zakochałam się w tej jaskini, tak kolorowo, tak pięknie, tak cudownie, normalnie. Jedna z moich drugich ulubionych jaskiń. Wow, piękne, piękne, cudowne. Błagam, zróbcie kiedyś taką mapę, błagam, będą wrogowie mistyczne zwierzęta. I tutaj się mieści 50 mebli na taką przestrzeń. Mi to odpowiada, odpowiada, nie wiem jak wam, ale mi to odpowiada. I tutaj praktycznie żadnych minusów nie ma, a są wielkie plusy. Wielkim plusem jest to, że można siadać na grzybach, a drugim plusem jest to, że pięknie wygląda ta jaskinia. Jest tak kolorowo, tak pięknie, tak fantastycznie. A wy co tutaj robicie? Czemu łazicie mi po jaskini? Mieliście siedzieć w miejscach. Moja ulubiona rodzina, znaczy moja rodzina, Boże, co ja gadam, ulubiona. Moja rodzina nigdy mnie się nie słucha. Zawsze muszą łazić mi po jaskini, jak mają siedzieć. Normalnie, ja naprawdę się czuję, jakbym była przeniesiona do świata fantastycznego. Pięknie to wygląda. 10 na 10, 0 minusów. Lecimy do następnej jaskini. WildCraft. WildCraft, WildCraft, WildCraft. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. O! Następną jaskinią jest chińska świątynia. No, nazwa też ok, nie będę się czepiać.
Ona chyba kosztowała, z tego co pamiętam, 300 diamentów albo 250. Serio, też nie pamiętam już. Ja w ogóle nie pamiętam, ile kosztowała. Ile kosztowała też australijska jaskinia, ale no, jeszcze tego nie oceniamy. No, okolica taka jesienna, piękna, jesienna. No, jak to było? Nadane na Halloween. Dodane na Halloween wtedy była mapka i tam jeszcze była, no właśnie ten domek i tam goryl i tak dalej. Ale jedynym plusem takim fajnym jest to, że można tutaj sobie meble wstawiać koło tego drzewa. I wtedy miałam taki pomysł, żeby dać posągi. I jest tutaj taki śmieszny błąd na imprezie jaskiniowej. Teraz tego nie pokażę, bo to tylko działa na imprezie jaskiniowej, że tutaj jak się wejdzie, tam gdzie jest ten portal, to można sobie biegać poza jaskinią i wejść sobie na przykład do tego, bo normalnie to nie można. Ja się wtedy tak bawiłam w chowanego XD. Ogólnie fajnie, ja pamiętam tutaj, jak się bawiłam ze znajomymi, że byłam kandydatką na prezydentkę WildCrafta, czy jakoś tak było, już nie pamiętam, ale coś takiego było. I tutaj sobie udekorowałam ten domek nie po chińsku, ale udekorowałam sobie na rodzinę, żeby to było przystosowane na zabawę w rodzinę. Tu jest przedsionek, korytarz, salon tam jest, salon, sypialnię, kuchnia. Tutaj była jakaś rata tam. I nie mam już nic więcej do oceniania praktycznie, więc już przejdźmy do mebli. No, 60 mebli, mogliby dać jeszcze 70 albo z 80 na to, na to. To jest taki też malutki minusik. I można, tak jak w japońskiej mince, też można sobie latać naokoło tego domku. 9,5 na 10, tak samo jak piramida egipska. Mogliby więcej tych mebli dać. Lecimy do przedostatniego domku. I to już po przerwie. Znaczy, no, wiecie. I na pewno też zacznę historię Duch Leśny, jak mnie bardzo prosiliście o to. Następnym domkiem jest z Wild Cluba australijska jaskinia. Ona chyba kosztowała 300 diamentów. Albo 200. Chyba gdzieś około 250, ale w sumie miałam taki odcinek z kupowania tej jaskini, to możecie sobie zobaczyć.
Ale nazwa też może być, chociaż mogliby dać Australia, ale to już nieważne. Jak sobie dali. Znaczy australijska, Australia, nie wiem. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale mogliby lepszą nazwę zrobić. I tutaj już mamy jedną z większych tych jaskiń. Ona jest taka wielka. Ale też mi się podoba ta okolica i te odgłosy Australii. I tutaj mamy też pierwszą jaskinię z efektem piany. Pięknie to wygląda według mnie. Pięknie. I tutaj mamy takie jeziorko. Jak się na górę wejdzie, to tu są meble. Kiedyś, kiedy jeszcze nie było tej starej jaskini dodanej, to ja sobie tak udekorowałam w posągi tą jaskinię, żeby mówić, że to jest jak stara jaskinia, chociaż to nie wygląda jak stara jaskinia. I też fajne jest to, że można też siadać jak w mistycznym lesie na skałach i tak dalej. Tych kamykach, nie skałach, co ja gadam, kamykach. Musimy to poprawiać zawsze. I no fajna okolica, pięknie, to pięknie wygląda, serio. I ta piana jeszcze, mi się to podoba strasznie. I to, że można sobie patrzeć tutaj z góry. O nie, moi członkowie rodziny znowu mnie nie słuchają. Chodzą sobie po jaskini, jak mają siedzieć. Ech, ta rodzina WildCraft. Dobrze, ile się tu mieści mebli? 60 na taką przestrzeń? No, może być. Wystarczy 60, a nawet mniej wystarczy, na tak, żeby wypełnić taką przestrzeń, więc no. Nie mam żadnych minusów do tej jaskini, więc 10 na 10. Lecimy do ostatniej legendarnej jaskini, bo stare wspomnienia wracają, to chyba wiadome, o co już mi chodzi. Tylko ta jaskinia ma bardzo poważne minusy. Widzicie, że widzimy się po przerwie. Ostatnia jaskinia to jest Dziedzictwo. Stara jaskinia z 2018 roku. Legendarna. Tylko te minusy najgorsze. Po pierwsze, czemu ona jest z Wild Cluba? Po drugie, czemu kosztuje aż 200 diamentów? To jest bardzo poważne. Mogliby Turbo dać, usunąć jaskinię Dziki i na nią dać właśnie tą jaskinię Dziedzictwo z 2018 roku. Mogliby tak zrobić, bo to jest nie fair, że kiedyś ona była darmowa, a teraz jest z Wild Cluba i jeszcze do tego droga. To są dwa ogromne minusy. A wielkim plusem jest to, że stare czasy wracają dla tych graczy, co mogą mieć tą jaskinię. Normalnie tyle wspomnień było z tą jaskinią. Tylko że ją trochę zmienili, bo tutaj nie było na początku tych lisów. Na pewno. One były gdzieś tam.
I nie było na pewno tych kamyków. Zapamiętałam ją inaczej. I też nie było tych. To była taka trawa, a nie te kamyki, takie jakby błoto. No bo jak ktoś oglądał Ryk Niebezpieczeństwo, to chyba wie. To jest takie błoto jakby. Tego nie było kiedyś, więc trochę pozmieniali, trochę udekorowali bardziej tą jaskinię. No ale to jest taki wielki minus, że Turbo tak leci na te pieniądze. Kiedyś nie było Wildcluba i było lepiej, serio. Teraz wszystko chce pieniądze, serio. Stare czasy lepsze. Ale ja i tak czuję smak w tej jaskini 2018 roku. I tu jest druga jaskinia z efektem piany. Kiedyś tego też nie było, pamiętam. Nie było tego efektu piany. No, udekorowali bardziej tą jaskinię, żeby ją trochę bardziej, no, sklimatyzować jakoś tak, ale no. Kiedyś to był taki błąd z 2018 roku, że tam można było na dzikie równiny dopłynąć z tej jaskini, ale to już naprawiono oczywiście, bo Turbo musi naprawiać błędy, które były w tej jaskini. A jestem ciekawa, czy ten z orłem działa dalej, że szedłeś sobie do wody i wystrzeliło cię nagle w górę, pamiętam to. Wildcraftnowinka.pl też o tym dużo razy wspomina. Muszę to kiedyś sprawdzić. I tutaj jest jeszcze fajne to, że można sobie wychodzić na tą skałę. Chyba 2018 jeszcze tego nie było. Tutaj można sobie normalnie zeskoczyć, obserwować wszystko. No dobrze, już przejdźmy do oceniania. Nie można wstawiać tu mebli. To jest druga jaskinia, w której nie można wstawiać mebli. No i teraz przejdźmy. No poważne minusy niestety ma, bo to mogła być darmowa jaskinia. Mogliby dziki usunąć i dać tam właśnie tą jaskinię, ale po co? Turbo leci na pieniądze. Po co? Jak można dać jaskinię do płatnego? No, gdyby nie było starych wspomnień, to ta jaskinia by dostała z jakieś 6 na 10. A jak są stare wspomnienia, to ta jaskinia zyskuje 8 na 10. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!